Napiszcie, czy 82,33% rocznie jest dla Was satysfakcjonujące przy 51% obsunięcia kapitału maksymalnego systemowego. Halo, halo. <laughs> Bartek pisze, że nie, ale ze skrzywionym uśmiechem. Czyli to jest chyba z przymrużeniem oka, jeśli dobrze widzę. Mariusz pisze, że wynik drawdownu jest za duży. Faktycznie dla niektórych osób będzie on nie do przyjęcia. Trochę za duże obsunięcie. Ok. Mieczysław i Dariusz również to samo zdanie mają. Natomiast oczywiście musicie zdawać sobie sprawę, że wystarczy zmniejszyć zaangażowanie, zmniejszyć lewarowanie i w tym momencie mamy mniejsze obsunięcie, ale niestety mamy również wtedy mniejszy zysk. Nie zmieni to tego, o czym Bartek pisze, że minimum byłoby dobrze 3 do 1, czyli obsunięcie do średniorocznego zysku i wtedy by oznaczało również, że maksymalnie najdłużej w 1/3 roku, statystycznie rzecz biorąc, odrabiamy najgorszą stratę. Władysław pisze, że przy małych inwestycjach absolutnie tak. To jeszcze oczywiście faktycznie zależy, na ile sposobów w ogóle inwestujecie. I Mieczysław również pisze, że nie ma pewności, że system będzie zarabiał w przyszłości. Tak, nie ma takiej pewności i myślę, że na webinarze następnym właśnie pokażę jeszcze analizę wysp tych wyników, czyli to jest coś, co pozwala w pewien sposób przewidzieć, na ile stabilne są te dobrane parametry i na ile jest szansa, że będą one zarabiać. Bo oczywiście to, że jakieś parametry zarabiały na historii, absolutnie nie świadczy o tym, co się będzie działo w przyszłości. Janek pyta, witam, jestem nowy, skąd można pobrać cały kurs? Napisz, Janku, o jakim kursie piszesz. Czy może ty myślisz, że te webinary to jest pewnego rodzaju systematyczny kurs, szkolenie? <laughs> Z torrentów. No nie ma mojego kursu żadnego na torrentach, ponieważ nie mam jako takiego kursu systemów inwestycyjnych internetowego. Ale generalnie rzecz biorąc, jeżeli Janku chcesz zobaczyć dotychczasowe webinary, to wszystkie znajdują się na stronie. Wszystkie nagrania z webinarów znajdują się na stronie. A oczywiście są kursy te podstawowe, które również są na stronie, czyli Twój własny wskaźnik w AmiBrokerze i skaner w AmiBrokerze i tam jak najbardziej na jeden z nich można się zapisać, że chcesz wiedzieć, kiedy będzie wznowiony, a drugi można wykupić w dowolnym momencie za niewielkie pieniądze. Natomiast to są takie kursy wstępne, tam nie ma o konstruowaniu systemów inwestycyjnych. To są szkolenia dla osób, które są początkującymi, jeżeli chodzi o AmiBrokera.
Fajnie. Czy macie jakieś propozycje, co by jeszcze przetestować? I nie mam tu na myśli tylko zmian w Bernsteinie, bo myślę, że niektórzy z Was mogą już być Bernsteinem zmęczeni również. Chciałbym wprowadzić od przyszłego spotkania również jeszcze jakąś dodatkową metodę do testowania. Czy możecie coś tutaj zaproponować? Testować w Bernsteinie n-barowe zamknięcie luki, czyli coś takiego jak robiliśmy przy strzale stochastycznym Bernsteina, tak? Ok, co prawda mi się to nagrywa, ale i tak wolę sobie zanotować. Bernstein plus n-bar zamknięcie luki. Mariusz pisze o critical time of day, czyli ty mówisz, z tego co pamiętam, o takim jakby okienku czasowym, kiedy najlepiej jest inwestować, tak? Potwierdź, jeśli możesz. I jeszcze tutaj widzę, tak, Mariusz napisał, że tak. Jeszcze tutaj widzę, Magda kliknęła, że ma pytanie. Jeśli masz, Magdo, pytanie, to po prostu napisz je na czacie. Chyba że kliknęło ci się to niechcący. Prawdę mówiąc, nie znam tej funkcji. Mam pytanie w tym pokoju webinarowym. Nie wiem, co jestem w stanie na to zrobić. Co ja tu mam? No nie, to są zdecydowanie przyciski nie nadające się. Te moderatorskie. Ok, Magda, napiszesz, mam nadzieję, jeśli masz faktycznie pytanie, jeśli to nie jest przypadek zaznaczenie ciebie, że masz pytanie. A powiedzcie mi jakieś w ogóle inne metody inwestycyjne. Jakie metody znacie, jakie was interesują i co byście jeszcze chcieli przetestować? Bo ja oczywiście, książka Bernsteina jest dosyć ciekawa, nie wykorzystaliśmy wszystkich metod, ale niekoniecznie musimy się upierać na Bernsteinie. Mariusz pisze również Ichimoku, a Bartek pisze Hit and Hope. Prawdę mówiąc, pierwszy raz słyszę tą nazwę. Będę musiał wygooglać, na czym ta metoda polega. Nie spotkałem się z tą nazwą jeszcze do tej pory. Hit and Hope. Strzelaj i miej nadzieję. No tak, to tutaj Marcin też mi podpowiedział <laughs> z boku, że to jest wybicie i nadzieja. Metoda Joe Rossa. To nie wiem, czy ją się znajdzie opisaną w internecie, bo z tego co wiem na Joe Rossa to są po prostu szkolenia płatne zamknięte. Janusz pisze o price action, natomiast price action jest dość szerokim pojęciem. To już chyba kiedyś O tym rozmawialiśmy. Najłatwiej w price action jest testować pin bary. Arkadiusz pisze o metodzie chybił trafił. Mogę Wam kiedyś pokazać test metody chybił trafił, gdzie tak naprawdę testuje się po prostu stopa, a nie wejścia. Mariusz również pisze haki Rossa. Czy haki Rossa to jest właśnie ten hit and hope? Fale Elliotta, Luke 60 napisał fale Elliotta. Nie, nie podejmuje się testowania fal Elliotta, bo wyznaczanie automatyczne fal Elliotta jest no, bardzo mocno niezgodne z tym, co by widzieli ludzie, patrząc na falę Elliotta. Tak samo z Fibonacci są tego typu właśnie problemy. I Łukasz pisze, jest sporo materiałów na temat technik Joe Rossa na ich oryginalnej stronie. Ok, czyli notuję sobie Hit and Hope, haki Rossa na polskiej stronie. No to w takim razie znajdę spokojnie, a spotykamy się teraz, kiedy wypada nam następny termin. Spotykamy się za tydzień. Dzisiaj jest 15, ok, czyli spotykamy się za tydzień. Aha, Bartek pisze, że hit and hope to jest właśnie chybił trafił. Otwierasz pozycję i czekasz, co się stanie. No ale musisz mieć jakieś założenia, chociażby właśnie co do stopa lub co do take profitu. Marcin pisze, że Elder jest nietestowalny. To zależy co, bo na przykład kopertę Eldera w P fragmenty można jej przetestować, ale nie w pełni oczywiście. Mariusz pisze, może przetestować chybił trafił, ale z zarządzaniem kapitałem, bo tak naprawdę nie ma szczególnego znaczenia, kiedy otworzymy pozycję, tylko jak nią zarządzamy. Ale ma również wtedy właśnie znaczenie odległość do stopa, którego zakładamy. Czyli metoda na stopa i ewentualnie metoda na take profit. Łukasz jeszcze pisze, że na polskiej stronie i wszystko w PDF po angielsku, co prawda. No to akurat nie jest dla mnie problem. Ja nie znam za dobrze wymowy angielskiego, ale jeśli chodzi o tekst, to wszystko z angielskiego spokojnie przeczytam. Także myślę, że dam sobie radę, żeby przygotować na przyszły tydzień. Ok, czy coś jeszcze? Jakiś znanych guru? Ha, mam już listę na ładnych parę webinarów. Bardzo Wam dziękuję za to.
Ruchy harmoniczne. Z ruchami harmonicznymi będzie problem. Tak samo formacje harmoniczne, bo to w sumie podobne elementy w tym występują. <laughs> Metod są setki, każdego dnia powstają nowe, jak mawia Wielki Szu, pisze Mariusz. Tak, masz rację. Natomiast oczywiście wiadomo, że pewne zdobywają popularność, a pewne nie zdobywają popularności. I tu też pozostaje pytanie, czy szukać wśród metod bardziej popularnych, czy właśnie wśród tych mniej popularnych. Janusz pisze, może coś z kalendarza Karolana. Właśnie, prawdę mówiąc, się zastanawiałem, czy ktoś z Was zaproponuje jakiekolwiek czasowe elementy, czy tylko poziomowe. Jakiś system oparty na wybiciu z progu zmienności. Dariusz pisze. Ok, zapisuję sobie Karolan i zapisuję sobie wybicie z progu zmienności. Mariusz pisze, czasowy jest CTOD Camarilla. Ok, przyjrzę się też temu. Też prawdę mówiąc, nie wiem, o czym do mnie mówisz, jeśli chodzi o tą nazwę. Nie ukrywałem zresztą nigdy, że mówię o tym, co poznałem, a nie znam wszystkiego, co jest na giełdzie. I Łukasz jeszcze proponuje może coś z obserwacją ruchów Smart Money. Silne ręce. Ok, też sobie to notuję. Super. Bardzo ciekawe propozycje i wyjdziemy wreszcie wyłącznie z tego Bernsteina. Myślę, że będzie dobrze, jak wrócę z powrotem do dwóch rodzajów testów na webinarze, tak jak było na początku, czyli w pierwszej części webinaru będę pokazywał wyniki na modyfikowanym Bernsteinie, to co proponowaliście teraz, a w drugiej części webinaru będę wprowadzał nową metodę. I jeszcze tutaj dalej piszecie, Mariusz napisał, ja chcę taki system, żebym inwestował tylko od 10 do 12, a resztę na Bahamach. Mariuszu, możesz w ogóle nie inwestować w momencie, kiedy będziesz miał system, który jest w pełni automatyzowalny i wtedy po prostu automat będzie za ciebie inwestował. Nawet jeśli miałoby to trwać 24 godziny na dobę, to wtedy 24 godziny na dobę jesteś na Bahamach, a wszystko na dodatek można tak ustawić. Nie zgodzę się z tobą, piszesz, że nie ma takich automatów. Jeżeli metoda się sprawdza i w testach wychodzi, że zarabia, to jesteś w stanie na nią postawić automat. A można również automat pozabezpieczać na wiele sposobów przed ewentualnym zawieszeniem komputera i tak dalej. Co najmniej silnym jakimś alarmem dla ciebie, żeby cię zerwało z leżaka na tych Bahamach, że coś na serwerze przestało działać prawidłowo i wtedy na chwilę interweniujesz. Ale takie rzeczy to się mogą zdarzać raz na parę lat.
Gram na automatach od roku i nie bardzo to leci. No ale to znaczy, że nie sprawdzają się do końca metody, które są w tym automacie zaimplementowane. Niestety przy automacie jeszcze jest jedna rzecz i w ogóle przy testach, czy na pewno automat realizuje strategię, którą myślisz, że realizuje. Raczej brokerzy. No to też jest kwestia, jeżeli jesteś u market makerów, to faktycznie może to być wina również brokera. Natomiast można iść od razu do brokerów, którzy są tak zwanymi ECN-ami. Możecie sobie to wrzucić, mogę zresztą rozwinąć ten temat na przyszłym webinarze. Tak jak Bartek pisze, zmień brokera właśnie. Poszukaj sobie, wrzuć sobie hasło ECN. Tak z pierwszych nazw, które mi przychodzą do głowy, to Dukascopy jest ECN-em, IronFX ma do wyboru, czy chcesz market makera, czy ECN-a. Rynek ECN, Alior ma ECN, tak, ale u Aliora nie postawisz automatu. Iron jest na Cyprze, no tak, to jest pewne niebezpieczeństwo. Bre wprowadziło, ale nie wiem, czy Bre jest ECN-em, jeszcze się nie zdążyłem zorientować. TMS Brokers chyba jest market makerem, ale nie dam sobie głowy uciąć. Janusz pisze, że Bre jest ECN-em. No to też w takim razie bardzo dobrze. Kiedyś na którymś z webinarów powiedział Pan, że stworzył kod na zniesienia FIBO. To było na AmiBrokera. Czy można to gdzieś zobaczyć, ewentualnie kupić? Mówiłem, że stworzyłem sobie program, który mi zliczał zgęszczenia. Szukał zgęszczeń zniesień FIBO. Natomiast to nie było w pełni automatyczne wyszukiwanie zniesień. Zniesienia, same ruchy falowe, że tak powiem, zaznaczało się i dopiero z nich były wyliczane zniesienia i komputer automatycznie znajdował zgęszczenia tych zniesień. Ale to nie było na AmiBrokera, to było w całkowicie niezależnym programie, który sobie kiedyś napisałem do obserwacji rynku, z tym, że już go nie używam, on jest gdzieś zakurzony w archiwum. Bartek pisze całkiem spore, patrząc na ich promocję, ale co całkiem spore? Nie mogę się połapać już z tej historii czatu, co całkiem spore, czy że koszty całkiem spore. No na pewno na ECN są wyższe koszty inwestowania niż u market makera, ale przynajmniej wiadomo, że dostajesz ceny rynkowe, a nie, że cię, co z tego, że masz niższe koszty, jak cię wykolegują z rynku. I to też zależy u którego brokera. W Iron na pewno jest wyższa prowizja za transakcję, mniej więcej dwukrotnie w stosunku do ich platformy market makerowej. Piotr Drozd pisze, że Alpari również. A Boś z tego co wiem jest market makerem.
Arkadiusz pyta, czy każdą falę zaznaczał. Tak jak powiedziałem, falę zaznaczało się samemu, to nie program zaznaczał falę. I które się zaznaczyło, z tych robił zniesienia. I on tylko robił zniesienia i wyszukiwał zgęszczeń. To było ułatwione, że nawet jak się pojawiło kilkadziesiąt czy kilkaset linii z wielu zniesień, to normalnie jest w programie wykresowym człowiek już traci w ogóle orientację, co widzi przed sobą i nawet wyłączanie pojedynczych linii, tak jak to na przykład można robić w AmiBrokerze, jest wtedy uciążliwe, to ten program robił to po prostu automatycznie, czyli znajdował zgęszczenia, ale fale, które były zaznaczone, zależało wyłącznie ode mnie. W bibliotece AMI jest całe mnóstwo programów do FIBO. Tak, oczywiście, bo chociażby jest funkcja zigzag, którą się można posiłkować i jej pochodne, czyli peak i trough. I Bartek pisze jeszcze odnośnie ryzyka na Iron. Pisze o promocjach Iron do depozytu. Czyli co, że Iron w jakiś sposób nacięło cię tutaj piszesz? Bo nie rozumiem, jak to interpretować. Arkadiusz pisze, czyli to samo, co teraz można samemu w FiboTraderze robić. Nie znam niestety FiboTradera. Jeśli chodzi o tego typu programy, które takie właśnie muszę się przyjrzeć, bo zdobywałem popularność, to jest FiboTrader i jeszcze jest NinjaTrader. Ani jednego, ani drugiego programu, przyznam się, nie używałem. Mariusz pisze, zbadajmy trzy czarne wdowy na różnych interwałach. Bułkowski pisze o niej, że są dość skuteczne. Możemy oczywiście dołączyć do tego testowanie trzy czarne wdowy i myślę, że to by warto nie tylko na interwałach, ale również na różnych rynkach. Różnych rynkach. Ja sobie tutaj notuję od razu. Bartek pisze, że nie nacięło, ale są na Cyprze i do tego dają nierealne bonusy, więc trochę to podejrzane. No, powiem Ci szczerze, to nie musi wcale źle o nich świadczyć, bo znam firmy na przykład amerykańskie, które potrafią w ramach prowizji, że się ktoś do nich zapisał, oddawać nawet 150% tego, co ten ktoś wpłacił, tylko żeby zdobyć klienta, licząc na to, że wysoką jakością swoich usług go później utrzymają i w pewnym momencie będą na nim zarabiać. Arkadiusz pyta, a trzech żołnierzy, czy chodzi Ci o trzech białych żołnierzy? Można oczywiście porównać zarówno wzrostowe, jak i spadkowe, natomiast niekoniecznie musi być symetryczność. Jeśli będą silnie działać nawet trzy czarne wdowy, to niekoniecznie trzech białych żołnierzy. Ok. Jakieś jeszcze propozycje albo pytania?
Bardzo się cieszę, że udało się Was tak uaktywnić. Zaczęło się to w zasadzie od ostatniej promocji. Nawet tam trochę w komentarzach było zarzutów, że uaktywniam wszystkich uczestników w momencie, gdy robię promocję, ale generalnie taki jest mój cel i myślę, że pod tymi nagraniami uda mi się Was również wciągnąć jeszcze w dyskusję, a nagrania będą się robić już jutro. I Arkadiusz pyta jeszcze, czy testowane były Elephant Bars. Zapisuję sobie. Nie było w każdym razie coś takiego testowane. To również dorzucam pod wdowami i żołnierzami. Zaproponuję jeszcze kilka metod zarządzania kapitałem i pozycją. Ok, mogę pokazać jeszcze, jak takie rzeczy rozwiązywać. No, myślę, że tych pomysłów już jest na tyle dużo, że wystarczy na kilka miesięcy nawet webinarów, ale założę specjalny wątek i może nawet będzie on przyklejony na górze, żeby w jednym miejscu wprowadzać nowe komentarze odnośnie tego, co by jeszcze warto było przetestować. Patrzę, że zbliża się już 21 i dziękuję Wam bardzo za udział. Już się zaczęły osoby wylogowywać, minęła godzinka. Dziękuję bardzo za udział. Zapraszam na następny webinar, który będzie za tydzień i mam nadzieję, że wciągnę Was jeszcze w dyskusję na temat tego, co testować i jak testować, żeby tutaj były jak najprecyzyjniej dobrane tematy pod Wasze potrzeby, bo to przecież o to chodzi. Nie robię tych webinarów dla siebie, chociaż oczywiście też korzystam, bo również korzystam z pewnych Waszych pomysłów, nie ukrywam, ale robię przede wszystkim, żeby Wam pokazać, że warto testować i że warto badać skuteczność metod inwestycyjnych, nie wierzyć temu, co ktoś napisał, zwłaszcza w książce, tylko to zbadać, zanim zaryzykujecie swoje pieniądze. Dziękuję bardzo, dziękuję Janku za miłe słowa, dziękuję Januszu, dziękuję Bartku, Marku i dobrej nocy.